Witam Państwa serdecznie. Jest dzisiaj z nami obecny nowy dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej, pani Aleksandra Zawalska – Hawel, która odpowie na kilka pytań.
Dzień dobry Państwu. Z przyjemnością.
Pierwsze pytanie jest takie, co Pani uważa za największy potencjał Żorskiej Biblioteki?
Na pewno zespół, który tutaj pracuje, to są ludzie z bogatym doświadczeniem zawodowym, którzy znają swoją pracę, którzy są w stanie wykreować wiele fajnych pomysłów w przyszłości. No i też tą otwartość na zmianę, bo biblioteka, żeby wejść w nowoczesność, musi jednak dosyć mocno się zmienić. I ja ten potencjał czuję i czuję to, że pracownicy chcą innej biblioteki.
Mówiła Pani o zmianach. Są jakieś zaplanowane już zmiany w najbliższym czasie? Ma Pani jakieś pomysły?
To znaczy, pomysłów jest wiele i nie tylko moich, natomiast generalnie zmierzamy, jeśli chodzi o infrastrukturę, to zmierzamy gdzieś w przyszłości, oby jak najbliższej, do nowej biblioteki, nowoczesnej, pięknej. Ale póki co pracujemy tutaj i tutaj będziemy się starali wprowadzić nową ofertę w troszkę zmienionych przestrzeniach. Natomiast też no, nie chcemy tutaj inwestować pieniędzy, bo myślmy o tej innej infrastrukturze już. Natomiast przerzedziliśmy trochę przestrzeń, zrobiliśmy więcej miejsca, będziemy organizować różne spotkania, różne wydarzenia kulturalne. Zaczniemy realizować projekty, pozyskamy na nie fundusze zewnętrzne. Mam nadzieję, że to wszystko się uda.
Mhm. A jak będzie wyglądała współpraca z filiami żorskimi pozostałymi?
To znaczy Miejska Biblioteka Publiczna to całość, tak? To jest sieć bibliotek i tu o niewspółpracy <laughs> mowy być nie może, tak?
Mhm.
Bo każda z bibliotek ma swoje zadania, które realizuje na tyle, na ile jej warunki pozwalają. Wiadomo, że filie to <clears throat> też o wiele takie mniejsze instytucje niż Biblioteka Centralna, która jednak ten zasób techniczny ma troszkę inny. Tym niemniej w każdym miejscu można zrobić coś fajnego i takie też fajne rzeczy tam się dzieją. Natomiast tutaj chcemy zacząć, biblioteka świetnie, może tak jeszcze powiem, biblioteka świetnie ma opracowaną ofertę dla dzieciaków. Naprawdę to jest imponujące i z pewnością będziemy to podtrzymywali. Natomiast trzeba spojrzeć w kierunku młodzieży, tak? Która póki co no tak nie za bardzo może odnaleźć się tutaj w bibliotece, a powinna, bo to jest najlepsze miejsce do tego, żeby się rozwijać, do tego, żeby spróbować czegoś nowego, swojego, własnego, gdzie przyjdzie się z jakimś pomysłem i nie zostanie się za to zruganym, wyśmianym, gdzie można być otwartym, gdzie można porozmawiać z rówieśnikami, spotkać się, razem poczytać, posłuchać poezji, zagrać na gitarze, powygłupiać się. Po prostu taka powinna być dzisiejsza biblioteka, żeby osoby w wieku, na przykład pani redaktor, dobrze się tu czuły, znalazły coś dla siebie, oprócz książki, która zawsze w bibliotece będzie tym centralnym miejscem.
Rozumiem. A jaka jest wizja Pani biblioteki naszej żorskiej za 5 lat?
Cudowna. <laughs> To znaczy widzę ją jako miejsce bardzo nowoczesne, które służy oprócz tej takiej inspiracji intelektualnej, którą powinniśmy znajdować w bibliotece, ale służy także <clears throat> właśnie integracji i kulturalnej, i społecznej, że będzie to tak zwane trzecie miejsce, można by powiedzieć, tak? Bo mamy dom, praca, trzecie miejsce, biblioteka, bo tam każdy znajdzie coś dla siebie. Jedyne miejsce, gdzie naprawdę nie trzeba za nic płacić póki co, tak? Mamy takie miejsca. I chciałabym, żeby takim miejscem pozostało, ale też miejscem nowoczesnym, oferującym także nowe technologie, bo one są już praktycznie towarzyszą całemu naszemu życiu. Nie da się od tego uciec, więc należy za tym podążać. I chciałabym, żeby biblioteka była tak zawsze, no nie chcę powiedzieć, że krok do przodu, tak, bo to <laughs> w przypadku nowych technologii może nie jest najszczęśliwsze sformułowanie, ale jednak, żebyśmy nie gonili XXI wieku, tak, żeby to jednak wszystko miało ręce i nogi, żebyśmy mogli proponować naszym klientom różne działania związane z nowymi technologiami, aby żorzanie też byli na topie, tak, bo to, że wyślemy SMS-a albo napiszemy maila, to jeszcze nie znaczy, że nowe technologie są nam bardzo dobrze znane. Właściwie dzisiejszy rynek pracy wymaga znajomości tych nowych technologii, poszukuje się wielu, wielu zawodów związanych z nowymi technologiami, a tutaj w bibliotece możemy zaszczepić bakcyla, zainteresowanie tym, co można w ramach nowych technologii zrobić, jakie są rozwiązania. Chociażby teraz prowadzimy w ramach Linku do przyszłości warsztaty kodowania z robotami Finch, więc aż miło popatrzeć, jak dzieciaki mają takie rumieńce, tak, i bardzo się cieszą z tego, że mogą poznać takie fajne rzeczy i może gdzieś tam tego bakcyla złapią na przyszłość.
A ma Pani albo cała biblioteka, podejrzewam, jakieś jeszcze pomysły związane z tymi nowymi technologiami, oprócz warsztatów robotyki?
Oczywiście, że tak. Żeby działać w ramach nowych technologii, trzeba przede wszystkim też pozyskać pieniądze, trzeba mieć sprzęt. Naszym zmartwieniem dzisiaj jest to, żeby biblioteka była wyposażona w nowsze komputery, tak? Bo te, które mamy tutaj, to są z 2008 roku, więc no, nawet gdybym chciała wprowadzić jakieś warsztaty, to nie mogę, bo ten program nie ruszy, który, tak? Jeżeli jest program Z grafiki przestrzennej w otwartym dostępie tak zwany program Blender, na którym można się na przykład nauczyć, jak zaprojektować własny pokój, kanapę, lampę, cokolwiek, napis jakiś. No to po prostu ten sprzęt go nie udźwignie, że tak się wyrażę i myślę, że od tego trzeba by zacząć. Będziemy się starać, żeby w bibliotece były także tablety, na których będziemy mogli dzieciom czy młodzieży pokazać, jakie fajne różne rzeczy można robić, jakie są różne aplikacje, jak je obsługiwać. To żeby po prostu one się dobrze poruszały po tym świecie i żeby na przykład, wiadomo, że młodzież gra, grać będzie i tak na pewno zostanie, już tego nie zmienimy, ale nie mówmy, że gry są tylko przynoszą jakieś zło, bo tak nie jest. Jest wiele gier i edukacyjnych, i strategicznych, które naprawdę młodych ludzi rozwijają. Wiadomo tylko, żeby to nie była jedyna czynność, którą się w życiu robi. Natomiast może też warto poznać mechanikę gier komputerowych, tak? Jak to się dzieje, że powstają takie postaci, co trzeba zrobić, żeby one się poruszały w taki, a nie inny sposób. Czyli tak naprawdę coś tam od kuchni, tak? Wchodzimy do teatru, widzimy, jak to od kuchni działa, no to popatrzmy także na gry. To są tylko takie niektóre propozycje, którymi można by młodych ludzi zainteresować, przyciągnąć do biblioteki, a przez to patrzą na książki i powiedzą, no tak, tutaj jest tyle fajnych rzeczy, fajnych tematów, może coś poczytamy, tak? Zachęcimy do tego, żebyśmy czytali razem. Trzeba pamiętać o tym, że może dam przykład krajów skandynawskich. Tam prawie 100% społeczności ma dostęp do komputerów, z których korzysta, a ponad 86% mieszkańców czyta. Tak? To nie przeszkadza jedno drugiemu. Trzeba po prostu mieć ten nawyk, ale tam też od zawsze państwa skandynawskie miały zawsze strategię rozwoju czytelnictwa, prawdziwą strategię rozwoju, co trzeba robić, jak trzeba działać, żeby ludzie czytali. Zdajemy sobie sprawę, ja też będąc na przykład w Danii obserwowałam to, że niezwykle się zabiega o młodych ludzi. Uważam, że to jest naprawdę dobry sposób. Dzieci oczywiście jak najbardziej, one zawsze chętnie przychodziły i będą przychodzić do biblioteki, bo tu się wspaniale czują, ale potem jako młodzi ludzie poszukujemy innych doznań, a jest tyle, tyle ofert na mieście, że czasami trudno wybrać, więc tak jak każda inna instytucja, która chce się przebić na rynku, musimy zaproponować coś wyjątkowego, tak? A jak już przyjdzie pewna grupa osób, to myślę, że sprawdzi się jak zwykle marketing szeptany w takich sytuacjach, tak? I koleżanka przeprowadzi koleżankę, kolega kolegę, będzie fajnie, biblioteka będzie tym ważnym miejscem w życiu młodych ludzi.
Bo poprzez właśnie chociażby nowe technologie możemy ich przyciągnąć tutaj, ale też nowe technologie mogą być związane z książką, bo e-booki stają się coraz bardziej powszechne. Różne inne gadżety, które sprzyjają temu, żeby na przykład, nie wiem, przesłać książkę na maila, mieć dostęp do książki przez platformę e-book po prostu, czy też Lemi, czy jakieś różne inne, które to oferują. I wtedy ten młody czytelnik ma dogodną formę, być może taką, jaką lubi do czytania, a nie musi za to płacić, tak? Bo wchodząc na platformę po prostu jako prywatna osoba musimy za to zapłacić.
Mhm, rozumiem. Na zakończenie mogłabym prosić kilka słów o Pani pasjach, zainteresowaniach.
Cóż, powiem tak, że od wielu lat praca w bibliotece, właśnie w kulturze, to stała się moją pasją. Kiedyś zaskoczyło mnie to, że zostałam dyrektorem biblioteki, ale nie wiedziałam, że tak bardzo pokocham tą pracę. Więc fajnie, jak człowiek może robić to, co kocha, bo to przynosi ogromną satysfakcję. A poza tym, no cóż, kocham Czarny Ląd. Od wielu lat jeżdżę do Afryki i muszę tam ładuję akumulatory, bo to no, naprawdę tak bardzo daje mi siłę. Lubię bieganie, biegam sobie tutaj po Żorach, bo mi się to podoba. Jest po prostu wiele miejsc, do których dobiegłam już i odkrywam ciągle coś nowego i też to, o czym tak fajnie zawsze jest, że wszystkie drogi prowadzą do centrum, tak? To <laughs> bardzo mi się to podoba. Poza tym, no cóż jeszcze, lubię, jestem pasjonatką nowych technologii właśnie. To nie znaczy, że ja tak znam wszystkie nowinki technologiczne, nie, bo tak nie jest, nie mam po prostu na to czasu. Ale bardzo mi się to podoba i jeżeli tylko mogę, to o czymś tam czytam, a wiele rzeczy chciałabym poznać i przerobić, jak to się mówi. Uczestniczę w wielu kursach, nawet e-learningowych, żeby poznać programy graficzne, czy też jakieś właśnie związane z filmem, żeby po prostu dobrze się w tym świecie poruszać, czasami zachęcić pracowników, coś fajnego zrobić. No i cóż, no i od lat walczę z językiem angielskim, że tak powiem, bo zaczęłam się go uczyć parę lat temu dopiero i to jako samouk, tak? Pomógł mi kolega Google, że tak powiem, translator, ale teraz jakoś chyba sobie już radzę, tym niemniej oczekiwania moje <laughs> są o wiele większe, a rzeczywistość jest jaka jest, ale myślę, że potrafię się porozumieć.
Rozumiem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również, dziękuję.